Z kim rozmawiałaś? Z Balbiną, służącą Juana Miguela. Do kogo dzwoniłaś? Do Rosillo. Miała dowiedzieć się, gdzie mieszka Mariciuj. Oddaj broń Iwet. Prędzej wszystkich zabiję. To niemożliwe. Sędzia i pani Cecilia moimi rodzicami? Ale Leopardo powiedział wyraźnie. Tak. Druga córka ojca Mariciu. Nie mogę w to uwierzyć. Przecież tak źle mnie potraktowali. Zwłaszcza on. Jak mógł tak mnie upokorzyć, wiedząc, że jestem jego córką? A ona? Porzuciła mnie. Znów do tego wracasz? Nie dasz za wygraną? Nigdy nie mówiłam, że kiedykolwiek przestanę szukać kontaktu z Mariciuję. Powinieneś być wobec niej tak samo stanowczy jak wobec innych. Cecilia. W klinice byłaś tak załamana, że musiałem ci ustąpić. Ale nie zmieniłem zdania. Dla własnego dobra nie powinnaś się do niej zbliżać. Wiem, co powiesz. Ale, choć to również moja córka, nie pozwolę, byś wciąż się upokarzała. Nie zawsze tak będzie. Mariciuj w końcu nas zaakceptuje. Wybaczy nam. Nie ma nam czego wybaczać. Owszem, wiele wycierpiała i to z naszej winy. Zwłaszcza mojej. Przestań się obwiniać. Zapomnij o Mariciuj. Nie mogę i nigdy nie zdołam. Więc będziesz musiała wybrać między nami. bardzo poważny wypadek. Ciężko ranna została prowadząca samochód Cecilia Velarde, żona sędziego. Ten wypadek to niby przeze mnie? Nic nie rozumiem. To moja wina, że ona może umrzeć? Ten brań sędzia jest moim ojcem, a pani Cecilia matką, która mnie porzuciła? Zatrzymajcie ją. Ma broń. To wariatka. Powstrzymajcie ją. Jest ranny. Wezwijcie lekarza. Trzymajcie ją. Nie wierzę, że byłbyś do tego zdolny. Nie dajesz mi wyboru. Już o tym rozmawialiśmy i powiedziałeś. Wzruszyły mnie twoje łzy. Ale nie pozwolę, byś tak mnie traktowała. Przepraszam. Przy telefonie. Słucham. Kiedy do tego doszło? Co z nim? Oczywiście. Dziękuję za informację. Co się stało? Juan Miguel San Roman został postrzelony. Boże. Już czuję się dobrze. Możecie mnie puścić? Puśćcie ją. Proszę powiedzieć, co się stało. Mam wrażenie, że wydarzyło się coś strasznego. Spokojnie, już po wszystkim. Na szczęście. Proszę postarać się opanować. Ale, co się stało? Błagam, powiedzcie mi. Spokojnie. Na szczęście dr San Román... Co mu się stało? Gdzie on jest? Nie widzę go tutaj. Proszę, niech mi pan powie. Proszę się nie martwić. Czuję się dobrze. Kula drastała go tylko w ramię i nic mu nie grozi. Naprawdę? Bo jeśli nie... To zamknijcie mnie dobrze. Nie chcę skrzywdzić już nikogo, a zwłaszcza jego. Nie okłamałbym pani, zwłaszcza w takiej chwili. Uspokójmy się i zaczekajmy chwilę. Zgoda? Jak pan każe. Proszę usiąść. Jak się czuje ranny? Dobrze. Na szczęście to tylko draśnięcie. Nic mi nie jest. Gdyby nie pański refleks, i by pana zawiła. Na pewno. Jak ona się czuje? Na szczęście znów jest sobą. Dostała środki uspokajające. Ale bardzo się martwi o Pana. Pamięta, co zrobiła? Nie. Lecz czuła, że stało się coś strasznego i musiałem jej powiedzieć. Nie powinien Pan. Bardzo chciała wiedzieć. Jak się pan czuje? Dobrze, dzięki Bogu, już po wszystkim. Czy można wznowić posiedzenie? Po tym, co się stało, nie byłoby to rozsądne. Bardzo bym prosił. Panna Silva jest w kiepskim stanie. Wróciła do siebie. Mogę być przy niej. Ale pan jest ranny. Czuję się doskonale. Proszę, panie sędzio, zakończmy to wreszcie. Ta udręka jest dla mnie gorsza niż wyrok skazujący. Jako jej lekarz proszę, by rozstrzygnął pan sprawę. Panowie się zgadzają? Tak. W takim razie wznowimy posiedzenie. Dziękuję. Dziękuję doktorze. Nie płacz, Blanko. Co ja ci zrobiłam? Nic, to tylko draśnięcie. Mogłam cię zabić. Już po wszystkim. Uspokój się. Najlepiej byłoby, gdybym umarła. Dlaczego nie mogę umrzeć? I znów to samo. Opowiadam, co stało się w sądzie, kiedy gubernantką zabładnęła ta druga. Wyrwała strażnikowi pistolet i raniła Juana Miguela. Na szczęście powierzchownie. To powinno Cię interesować, a nie spotkanie z Mariciuj. Czy już zawsze będziemy się o nią kłócili? Tyle o tym rozmawialiśmy. Nigdy nie zapomnę o własnej córce. Proszę cię, pozwól mi spełnić macierzyński obowiązek. Zawsze będę jej matką. Co za zapach? Co za mina? Co Co się stało? Canelaria. Czy sędzia Belarde i jego żona są moimi rodzicami? El señor Belarde y su Cecilia son mis padres. co?